Witam. Pokażę Wam ciekawy przypadek tego, jak producenci akumulatorów stosują optymalizację kosztową. Teraz spójrzmy na dół akumulatora, podstawę. Zobaczmy. Teraz się możemy przyjrzeć. Tak. Zobaczymy tutaj spore wgłębienia, dziury. Tak to wygląda. Teraz sprawdzimy i porównamy wagę tego akumulatora oraz podobnego Yuasy. Czyli Bosch waży 16,4 kg. Natomiast Yuasa waży 17, ponad 17,3 kg, czyli praktycznie kilogram więcej. Według mnie różnica jest znaczna. Powiem Wam, że dzisiaj wielu klientów kupuje wzrokiem, bo jest fajny kolor i emocjami, poznają produkt z lat młodzieńczych. Często pamiętają, że na przykład dana marka 20 lat temu była super, tak? Ale pamiętajmy, że świat się zmienia, polityka firmy też się zmienia, nadzór właścicielski też się zmienia, zarządy w spółkach, w przedsiębiorstwach też się zmieniają i to, co było 20-30 lat temu, niekoniecznie musi być takie dobre jak teraz. To jest właśnie jeden z przykładów, jak można tutaj zaoszczędzić na ołowiu. Tak na koniec jeszcze się okaże za jakiś czas, że będziemy nazywać akumulatory dziurawy jak ser szwajcarski. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Miejcie na uwadze, że to, co było ileś lat temu, nie zawsze musi być tak dobre, tak ciężkie, tak i tak pełne. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.